Witajcie! Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną. Dziś porozmawiamy o czymś, co może całkowicie odmienić wasze życie. Zastanówcie się przez chwilę. Ile razy zdarzyło wam się martwić o to, co myślą o was inni? Może w pracy, w szkole, wśród znajomych, a może nawet wśród najbliższych. Jak często zmienialiście swoje zachowanie tylko po to, żeby zyskać akceptację albo uniknąć krytyki? Może zakładacie ubrania, które wydają się bardziej odpowiednie w oczach innych, a nie takie, które naprawdę lubicie. Może zmieniacie sposób, w jaki mówicie, by dopasować się do otoczenia, zamiast mówić swoją prawdę. Może nawet teraz, oglądając ten film, zastanawiacie się, czy robicie to dobrze, czy ktoś oceni wasz wybór. Ale teraz chciałbym, żebyście wyobrazili sobie coś innego. Co by było, gdybyście przestali się tym wszystkim przejmować? Gdyby opinie innych nie miały nad wami takiej mocy? Co by było, gdybyście mogli każdego dnia budzić się z myślą, że to, co myślicie, czujecie i robicie, jest wystarczające, niezależnie od tego, co myślą inni? Czy nie brzmi to jak coś, co dałoby wam prawdziwą wolność? Wolność bycia sobą, spokój ducha i radość z każdej chwili, którą przeżywacie. W dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć wam o 5 niesamowitych rzeczach, które dzieją się, kiedy przestajecie się przejmować tym, co inni o was myślą. To nie jest tylko teoria. To praktyczna zmiana, którą możecie wprowadzić w swoim życiu. Może wydaje się to zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ale zapewniam was, że ta zmiana jest możliwa. I co najważniejsze, jest warta każdego wysiłku, który w to włożycie. Zostańcie ze mną do końca, bo naprawdę warto. Obiecuję, że te kilka minut może być początkiem czegoś wielkiego w waszym życiu. Po pierwsze, gdy przestajecie się przejmować, zyskujecie wolność bycia sobą. Wyobraźcie sobie, że codziennie możecie wstawać z łóżka, myśląc tylko o tym, co naprawdę sprawia wam radość. Bez myślenia o tym, co inni mogliby powiedzieć lub jak mogliby was ocenić. Kiedy wybieracie swoje ubrania, robicie to dlatego, że czujecie się w nich dobrze, a nie dlatego, że pasują do czyjejś wizji tego, co powinniście nosić. Wyrażanie siebie w sposób autentyczny to jak oddychanie świeżym powietrzem po długim przebywaniu w zamkniętym pomieszczeniu. Otwieracie drzwi do tego, kim naprawdę jesteście, bez obaw, że ktoś może to ocenić negatywnie. Ta wolność to nie tylko swoboda w wyborze ubrań czy sposobu bycia, to głębokie poczucie spokoju i satysfakcji z bycia sobą. Kiedy jesteście wolni od cudzych oczekiwań, zaczynacie podejmować decyzje zgodne z waszymi prawdziwymi pragnieniami i wartościami. Zamiast zastanawiać się, jak wasze decyzje wpłyną na to, co myślą inni, kierujecie się tym, co jest dla was ważne. To prowadzi do życia, które jest bardziej spełnione i pełne autentycznej radości.
Wolność bycia sobą to nie tylko korzyść dla was samych, ale również dla waszych relacji z innymi. Kiedy jesteście prawdziwi, przyciągacie do siebie ludzi, którzy akceptują was takimi, jakimi jesteście, a nie za to, jak bardzo potraficie dostosować się do ich oczekiwań. To sprawia, że wasze relacje stają się głębsze i bardziej autentyczne. Wyobraźcie sobie życie, w którym możecie być sobą w każdej sytuacji, bez obaw o to, jak zostaniecie odebrani. To właśnie oznacza prawdziwą wolność. Po drugie, kiedy przestajecie się przejmować tym, co myślą o was inni, zauważacie, że poziom stresu i niepokoju w waszym życiu znacząco się zmniejsza. Codzienny stres często pochodzi z obaw o to, jak zostaniemy odebrani przez innych, czy to w pracy, w szkole, czy nawet wśród przyjaciół. Zastanawiamy się, czy nasz wygląd, nasze słowa lub działania spotkają się z aprobatą. To nieustanne analizowanie i przewidywanie reakcji innych ludzi może prowadzić do ogromnego napięcia. Wyobraźcie sobie, jak to jest, gdy te obawy zaczynają znikać. Kiedy nie martwicie się już, co ktoś pomyśli o waszym wyglądzie czy decyzjach, wasze myśli stają się bardziej uporządkowane. Przestajecie tracić czas na rozważania, co powinniście zrobić, by zadowolić innych, a zaczynacie skupiać się na tym, co naprawdę jest dla was ważne. To ogromna ulga, która daje waszemu umysłowi przestrzeń na odpoczynek i regenerację. Również wasze ciało zaczyna reagować na te zmiany. Często stres, którego doświadczamy z powodu obaw o opinię innych, manifestuje się fizycznie, jako napięcie mięśni, bóle głowy czy problemy ze snem. Kiedy przestajecie się przejmować, te fizyczne objawy zaczynają stopniowo zanikać. Zamiast czuć, jak wasze serce bije szybciej z powodu lęku przed oceną, zaczynacie doświadczać stanu wewnętrznego spokoju. W miarę jak wasz stres i niepokój maleją, odkrywacie, że macie więcej energii i jasności umysłu. Wasze życie staje się bardziej zrównoważone, a wy jesteście w stanie lepiej radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. Wszystko to zaczyna się od jednego prostego kroku. Przestania przejmowania się tym, co inni mogą o was pomyśleć. Trzecią niesamowitą rzeczą, którą zauważycie, jest to, że nie musicie już zadowalać innych. Wyobraźcie sobie, ile energii codziennie tracicie na próby spełnienia oczekiwań innych ludzi. Często staramy się dostosować do tego, co inni uważają za właściwe, czy to w pracy, w szkole, czy nawet w domu. Te ciągłe próby spełnienia cudzych oczekiwań mogą być wyczerpujące. Stajemy się jak aktorzy na scenie, grając role, które niekoniecznie odzwierciedlają to, kim naprawdę jesteśmy.
Kiedy przestajecie starać się zadowalać innych, odzyskujecie ogromne ilości energii. Zamiast martwić się, czy ktoś będzie zadowolony z waszych wyborów, możecie skupić się na tym, co naprawdę jest dla was ważne. To wy jesteście w centrum waszego życia, a nie opinie innych ludzi. Ta zmiana perspektywy przynosi niesamowitą ulgę i poczucie wolności. Ponadto, działając zgodnie z własnymi przekonaniami i pragnieniami, stajecie się bardziej autentyczni. Wasze działania wynikają z prawdziwych motywacji, a nie z potrzeby dostosowania się do cudzych oczekiwań. To pozwala wam czuć się bardziej spełnionymi i szczęśliwymi. Przestajecie być zależni od aprobaty innych, a wasza samoocena staje się bardziej stabilna i niezależna. Gdy przestajesz się przejmować tym, co myślą o tobie inni, przestajesz także czuć potrzebę zmieniania się dla nich. Od wczesnych lat życia jesteśmy kształtowani przez oczekiwania społeczeństwa, rodziny, przyjaciół, mediów. Słyszymy, jak powinniśmy wyglądać, jak się zachowywać, co osiągnąć, aby zasłużyć na aprobatę. Te oczekiwania mogą sprawić, że zaczynamy kształtować nasze życie nie w oparciu o to, kim naprawdę jesteśmy, ale w oparciu o to, kim inni chcieliby, żebyśmy byli. To może prowadzić do stopniowej utraty kontaktu z naszą autentyczną tożsamością. Wyobraźcie sobie sytuację, gdy czujecie presję, by dostosować się do grupy znajomych, których poglądy różnią się od waszych, ale nie chcecie ich urazić. Może zmieniacie swoje zdanie lub zachowanie, by nie wywoływać konfliktu, mimo że głęboko w środku czujecie inaczej. Albo w pracy. Może przyjmujecie dodatkowe obowiązki, które was przytłaczają, tylko dlatego, że nie chcecie być postrzegani jako osoba, która mówi nie. Z czasem te małe ustępstwa zaczynają się kumulować, aż w końcu stajecie się kimś, kto nie jest w pełni sobą. To może prowadzić do poczucia frustracji, wewnętrznego napięcia, a nawet do kryzysu tożsamości. Jednak gdy przestajecie się przejmować opiniami innych, zaczynacie odkrywać, kim naprawdę jesteście, jakie są wasze wartości, co jest dla was ważne. Zamiast próbować dostosować się do cudzych oczekiwań, zaczynacie pielęgnować swoją unikalność. Zamiast zmieniać swoje zachowanie, by zadowolić innych, zaczynacie działać zgodnie z tym, co naprawdę czujecie i myślicie. To jest prawdziwa wolność, bycie sobą, niezależnie od tego, co inni o was pomyślą. Co więcej, ta autentyczność przyciąga ludzi, którzy akceptują was takimi, jakimi jesteście. Relacje, które budujecie, stają się głębsze, bardziej szczere, bo opierają się na wzajemnym szacunku i akceptacji, a nie na potrzebie spełnienia cudzych oczekiwań. To prowadzi do większej satysfakcji w życiu osobistym i zawodowym. Zamiast tracić energię na udawanie kogoś, kim nie jesteście, możecie skupić się na tym, co naprawdę dla was ważne i cieszyć się pełnią życia.
Kiedy przestajesz przejmować się tym, co myślą o tobie inni, odkrywasz, że twoje szczęście nie musi zależeć od zewnętrznych okoliczności. Wiele osób spędza całe życie, szukając szczęścia na zewnątrz, w relacjach, osiągnięciach, posiadanych rzeczach. Ale gdy zrozumiesz, że prawdziwe szczęście pochodzi z wewnątrz, zaczynasz budować swoje życie na solidnych fundamentach, niezależnych od tego, co dzieje się wokół ciebie. Wyobraź sobie, że twoje szczęście to piękny ogród, który pielęgnujesz w sobie. Jeśli polegasz na innych, by ten ogród kwitł, zawsze będziesz narażony na ich kaprysy, na ich własne problemy i ograniczenia. Ale kiedy sam dbasz o ten ogród, decydujesz, jakie kwiaty zasadzić, jakie podlewać, jak chronić przed burzami. To daje ci kontrolę nad twoim szczęściem i sprawia, że staje się ono bardziej trwałe i stabilne. Kiedy zaczynasz polegać na sobie w poszukiwaniu szczęścia, stajesz się mniej podatny na zmiany w otoczeniu. Niezależnie od tego, co się dzieje, czy to w pracy, w życiu osobistym, czy w szerszym kontekście społecznym, twoje wewnętrzne poczucie szczęścia pozostaje nienaruszone. To jak posiadanie wewnętrznej oazy, do której zawsze możesz wrócić, nawet jeśli świat na zewnątrz jest pełen chaosu i zawirowań. Dzięki temu podejściu twoje relacje z innymi również ulegają poprawie. Nie oczekujesz już od innych, że wypełnią twoje emocjonalne potrzeby. Robisz to sam. To oznacza, że możesz cieszyć się relacjami, które są oparte na wzajemnym wsparciu i szacunku, a nie na potrzebie zaspokajania braków. Odkrywasz, że twoje szczęście jest trwałe, niezależne i dostępne w każdej chwili. To daje ci ogromne poczucie spokoju i stabilności, które przekształca twoje życie na lepsze. Kiedy przestajesz się przejmować tym, co myślą o tobie inni, odkrywasz, że masz znacznie więcej energii na rzeczy, które naprawdę są dla ciebie ważne. Pomyśl o tym, ile razy w ciągu dnia zastanawiasz się, co inni mogą o tobie pomyśleć. Czy twoje decyzje spotkają się z aprobatą? Czy twoje działania będą zgodne z oczekiwaniami innych? Te nieustanne wątpliwości i lęki pochłaniają ogromną ilość energii. Energii, która mogłaby zostać skierowana na realizację twoich pasji, rozwój osobisty czy budowanie relacji z bliskimi. Kiedy przestajesz martwić się opiniami innych, cała ta energia nagle staje się dostępna dla ciebie. Wyobraź sobie, co mógłbyś osiągnąć, gdybyś mógł wykorzystać tę energię na realizację własnych celów. Zamiast tracić czas na niepotrzebne rozważania i próby przewidywania reakcji innych, możesz skupić się na tym, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie.
Nagle okazuje się, że masz więcej sił i zapału do działania, bo nie musisz już inwestować energii w zadowalanie innych. Ta zmiana pozwala ci nie tylko efektywniej realizować swoje marzenia, ale także czerpać więcej radości z codziennych działań. Zamiast żyć w stresie i niepewności, zaczynasz działać z większą pewnością siebie i poczuciem, że naprawdę masz kontrolę nad swoim życiem. To, co wcześniej wydawało się trudne lub nieosiągalne, teraz staje się w zasięgu ręki, bo masz więcej energii i motywacji, aby to zrealizować. Ponadto, gdy przestajesz się przejmować tym, co myślą o tobie inni, stajesz się bardziej skoncentrowany na swoich prawdziwych priorytetach. Zamiast rozpraszać się na próby spełniania cudzych oczekiwań, masz więcej czasu i sił, by skupić się na tym, co jest naprawdę ważne dla ciebie. To sprawia, że twoje życie staje się bardziej satysfakcjonujące i pełne sensu, bo realizujesz swoje cele i marzenia w zgodzie z własnymi wartościami. Przestajesz żyć dla innych, a zaczynasz żyć dla siebie, z większą energią, radością i spełnieniem. Ta energia skierowana na właściwe tory przynosi ci nie tylko większe sukcesy, ale także głębsze poczucie szczęścia i zadowolenia z życia. Kiedy przestajesz się przejmować tym, co myślą o tobie inni, twoje relacje z ludźmi stają się bardziej autentyczne i szczere. Zamiast udawać kogoś, kim nie jesteś, aby zdobyć akceptację, możesz być sobą, prawdziwym, szczerym i naturalnym. To sprawia, że przyciągasz do siebie ludzi, którzy akceptują cię takim, jakim naprawdę jesteś, a nie za to, jak dobrze potrafisz dostosować się do ich oczekiwań. Takie relacje są znacznie bardziej satysfakcjonujące, bo opierają się na wzajemnym zrozumieniu i akceptacji, a nie na powierzchownych pozorach. Kiedy przestajesz martwić się o to, jak jesteś postrzegany, możesz bardziej otwarcie i szczerze komunikować swoje potrzeby i pragnienia. Nie musisz już zastanawiać się, czy twoje słowa zostaną dobrze odebrane, bo przestajesz uzależniać swoją wartość od cudzych opinii. Ta wolność pozwala ci być bardziej autentycznym w relacjach, co prowadzi do głębszych i bardziej satysfakcjonujących więzi. Znika strach przed odrzuceniem, bo wiesz, że wartość relacji nie zależy od tego, jak dobrze potrafisz dostosować się do cudzych oczekiwań, ale od tego, jak dobrze potraficie wzajemnie się akceptować i wspierać. Bycie sobą w relacjach z innymi pozwala na większą bliskość i prawdziwe zrozumienie. Nie musisz już odgrywać żadnej roli ani dostosowywać się do oczekiwań innych. Możesz być sobą z całym bagażem swoich zalet i wad. To sprawia, że relacje stają się bardziej trwałe i wartościowe, bo opierają się na wzajemnym szacunku i akceptacji, a nie na fałszywych wyobrażeniach czy oczekiwaniach.
Ponadto, kiedy przestajesz się przejmować opiniami innych, stajesz się bardziej pewny siebie i zadowolony z tego, kim jesteś. To wewnętrzne poczucie spokoju i akceptacji przyciąga do ciebie ludzi, którzy również cenią autentyczność i szczerość. Dzięki temu tworzysz relacje, które są oparte na wzajemnym wsparciu i zrozumieniu, a nie na potrzebie zadowalania innych. Taka postawa pozwala ci budować głębsze, bardziej satysfakcjonujące związki, które przynoszą ci prawdziwą radość i spełnienie. Mam nadzieję, że te przemyślenia pomogły wam spojrzeć na siebie i swoje życie w nowy, pozytywny sposób. Pamiętajcie, że to, co naprawdę ma znaczenie, to wasze własne szczęście, spokój i autentyczność. Kiedy przestajecie przejmować się tym, co myślą o was inni, otwieracie się na nowe możliwości i życie pełne satysfakcji. Dziękuję wam za poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Jeśli podobał wam się ten film, proszę, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi treściami. Wasze wsparcie naprawdę wiele dla mnie znaczy. Chciałbym też zaprosić Was do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy jest coś, co już teraz chcielibyście zmienić w swoim podejściu? A może macie swoje sposoby na radzenie sobie z presją społeczną? Wasze doświadczenia i opinie mogą być inspiracją dla innych, dlatego zachęcam do aktywnej dyskusji. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.